Rurzyca Nawodna po raz pierwszy w historii wkroczyła do klasy okręgowej, a jest to bez wątpienia sukces, tym bardziej, że gracie w środku tabeli. Nie jesteście beniaminkiem, który od razu jest brany pod uwagę jako spadkowicz. Jak się czujecie jako drużyna z Nawodnej?
No tak, to prawda. Dla nas ten sezon jest wyjątkowy. U nas się mówi, że każdy sezon dla nas w lidze okręgowej to jest, każdy mecz, przepraszam, w lidze okręgowej to jest święto. Jeszcze większe święto będzie w rundzie rewanżowej, kiedy będziemy mogli zagrać na własnym obiekcie, ale to, czego teraz doświadczyliśmy, czyli ta nasza gra nadspodziewanie dobra, bo gdzieś tam zakładaliśmy, że będzie nam ciężko o te punkty w tej pierwszej naszej historycznej rundzie w klasie okręgowej. No, tabela pokazuje, że jest dobrze, choć my nie do końca zachwycamy się, tak jakby jesteśmy zachłyśnięci tym miejscem, bo my znamy swoje miejsce, my jesteśmy pokorni i dalej utrzymujemy, że nasza walka w tym pierwszym historycznym sezonie to jest po prostu walka o utrzymanie w tej lidze, żeby zostać na dłużej i utrzymać się w tej, no myślę, że dosyć takiej mocnej grupie na okręgówki.
Bez wątpienia zdecydowana większość kibiców czeka na mecz z Odrą Chojna, czyli obecnym liderem tabeli Ligi Klasy Okręgowej. Jak przygotowujecie się mentalnie, fizycznie, psychicznie pod te spotkanie, które akurat będzie ostatnim spotkaniem w rundzie jesiennej?
No tak, większość kibiców, ja sam powiem, że czekam z niecierpliwością. Klub w Nawodnej to jest klub, z którym jestem związany bardzo długo, a od 14 lat mam zaszczyt być prezesem tego klubu. A Odra to jest klub wielki jak na nasz region. To jest klub z fajną historią, to jest klub z tradycją. Ja jak sam tylko mogę, to jeżdżę, pomagam, lubię, kibicuję Odrze. Bardzo ciekawe spotkanie, na pewno bardzo duże zainteresowanie jest wśród kibiców. Mam nadzieję, że dobrze się zaprezentujemy. Wiem na pewno, że dobrze się zaprezentujemy w tym meczu. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby może urwać jakiś punkt dla lidera.
Kto wygra mecz?
Drużyna lepsza. Mam nadzieję, że to będziemy my, aczkolwiek wiemy, że Odra to jest bardzo mocna drużyna i będzie ciężko nam o punkty, ale postaramy się zrobić niespodziankę. Może to właśnie my będziemy tą drużyną, która urwie punkty na stadionie przy Wojska Polskiego. Poczekajmy, zobaczymy.